A w dzisiejszym odcinku był challenge, mamy taki typowo typowy challenge, dlatego że zaczynamy od dołu. Mamy tu taki dziwny silniczek, zaraz wam powiem z góry jak będę co to jest za silnik, bo sam dokładnie nie wiem. Pierwszy raz spotykam się ten silnik BMW, a to może dlatego, że albo rzadko występuje, albo po prostu jeszcze go nie widziałem. Blokada jest już przerobiona, bo jakiś Chińczyk zrobił za długo, albo nie uwzględnili, że to taka miska może być. I blokada jest wału tutaj jak coś w grupie PSA, więc na pewno Coś tutaj Francuziki razem współpracują z BMK. A zaraz wam powiem dlaczego. Zarazem powiem dlaczego. Także na pokładzie jest 1,6 Turbo i jest to BMEczka, chyba 1 jedynka. Także ta blokada jest tutaj. Wrzucamy tu blokadę. Oby Wam tam bardziej blokadę. Wrzucamy tu w koło. Ona siedzi. bały zostawiony w odpowiednim miejscu. I teraz i teraz idziemy na górę. Z podpowiedzi już mogę Wam pokazać, że co, pompa wody, pompa wody i rolka jest jak w mini. Także coś tutaj PSA grzebało na pewno. Zaraz w górę wam pokażę resztę. Co tu robimy, po co na co dlaczego, co będzie, co będzie zakresem naszych obowiązków. Plus do tego powiem Wam jeszcze, co będzie robione ekstra. A zakresem obowiązków będzie w tym pojeździe wymiana kompletnego rozrządu czyli koła, wałki, ślizgi, napinacz. Plus do tego robimy ekstra uszczelniacze zaworowe. Oczywiście bez demontażu głowicy także będzie troszkę zabawy. Zaraz wam pokażę blokady. Jak założę blokady wałek założę blokady to wam mniej więcej pokażę, jak to się porozjeżdżało. Co do kilometrów ja mam jakieś takie obiekcje, że jest około 100. 40, 150, 160 km. Coś takiego 160 tysięcy powiedzmy, że jest kilometrów no ale oczywiście widzimy jaki jest, że nagary wiszą na, na sprężynach czyli zgodnie z metodą long life, a i najważniejsze jest turbo na pokładzie także jest dobrze a więc pokażę Wam w taki sposób, że ten wałek jakby się obrócił delikatnie w prawo to ta blokada o tyle siądzie Tamta blokada też na samym końcu też nie leży równo. Także <coughs> myślę, że ten rozrząd jest wyjechany trochę. Pokażę Wam napinacz. Napinacz, bo strzymy jest. Napinacz jest tyle wysunięty. Później Wam pokażę, jak jest na nowym. Także na razie biorę się. Rozpinam wszystko, rozkręcam. Nie zależy mi na ustawieniu wałku, bo blokady mam. Także rozkręcam wszystko. Wyciągam, robię uszczelniacze, zakładam wałki, pokażę Wam całą resztę, jak to będzie później wyglądało. A więc zrobimy aktualizację tematu BMW. Mamy tak. Rozebrany cały walwy tronik leży tu, drugi wałek leży tam. Z góry już troszkę sobie to umyłem, od grzybiem, żeby nie było jakichś tutaj chrupków ani brudów. I teraz będę robił uszczelniacze zaworowe. Oczywiście będę kręcił rozrządem. Kręcił, przepraszam, wałem korbowym, i tłoki ustawiał do góry, żeby mi zawory nie wpadało i robił po prostu sekwencję Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty cylinder albo od tyłu do przodu, bo jest wtedy wygodniej. Na początku, że jak jeszcze ma trochę cierpliwości, więc można zacząć od tych trudniejszych zaworów, a później przesłać się do przodu silnika. Teraz wam pokażę ile gadżetu tu się składa na ten balwek tronik, który jest z tej strony. A tyle. Dźwigienki, koniki. Hydrusy, naprawdę jest tego mega dużo, z drugiej strony są tylko dźwigienki i wałek na sącym. Eee, przepraszam na wydechu, a na ssącym jest tak namotane, pomyłka, oczywiście te wszystkie koła, wszystko jest nowe, także zaraz będę pokazał, pokażę Wam resztę jak będę składał, ale w pierwszej kolejności wyciągnę sobie uszczelniacze z, z tego silnika i porównamy stare z nowymi, jaka jest różnica, podobno ten silnik brał trochę oleju, zobaczymy ile mógł brać przez uszczelniacze. Także zaraz rozbiorę i pokażę Wam całą resztę. Majster, jak zarobiłeś na życie? Wymienia uszczelniacz, nie widzisz kurwa? O kurwa! Robimy kolejną aktualizację BMW. Oczywiście tłoki ustawione pierwszy i czwarty na samej górze. Do blokady rozrządu jest troszkę inaczej. Tłoki do, do blokowania rozrządu są ustawione na jednej pozycji wszystkie. Czyli w jednej, w połowie cylindra. Zakres, przepraszam w połowie zakresu swojej pracy i teraz jest temat następny podkładam sobie tu podkładkę żeby nie porysować tej powierzchni która jest tutaj no bo to jest bardzo ważne cztery e, przepraszam osiem zaworów zrobione Pierwsze, pierwszy cylinder i czwarty uszczelniacz już wymienione i teraz wam pokażę jaka jest różnica w średnicy uszczelniaczy świecimy lampę różnica jest straszna Między tym a tym. Naprawdę. Te uszczelniacze w ogóle nie trzymają zaworów. W ogóle nie to, że troszkę nie trzymają w ogóle całkowicie. Nie wiem czy tak by było lepiej pokazać. Jaka jest. o, Jaka jest różnica średnic. Strasznie. No, kamienie. Straszalne. Normalnie uszczelniacze są plastikowe, a nie gumowe. Więc nie wiem co dziś widzę przez uszczelniacze ten silnik brał. Po drugie, Po drugie. Po ściągnięciu, po ściągnięciu uszczelniaczy na zaworach wydechowych gdzie jest wyższa temperatura zawsze jest zasmażony olej oczywiście na, na zaworze na prowadnicy, więc widać, że bardzo dużo tego oleju tamtędy może uciekać albo po prostu po zgaszeniu, po zgaszeniu ten olej ścieka w dół i po, przy pierwszym odpaleniu po prostu są dymy bo były takie dymy przy pierwszym momencie startu na rozgrzanym silniku Postał chwilę odpalone i wypuszczał z siebie chmurę. No to ewidentnie jest to problem z uszczelniaczami. Po drugie, na tych uszczelni w, tej, w tej głowicy dosyć dużo oleju siedzi, e, siedzi w głowicy i te uszczelniacze są kąpane w oleju. Także nie ma się co dziwić, że ten silnik po prostu brał olej. Założymy nowe uszczelniacze, założymy nowy rozrządzik, ustawimy wszystko tak jak ma być i musi działać. Biorę się za wymianę kolejnych. 8 uszczelniaczy zaworowych i zaraz pokażę Wam montaż wszystkich wałków nie jest to łatwe i przyjemne, więc nie będę ogrywał tematu składania to po prostu kolejne etapy a więc robimy aktualizację tematu BMW w serii 1 BMW ma już założony simmering na dole, ma założone wałki, dokręcone wszystko z odpowiednią siłą, tak jak ma być i teraz będę wrzucał rozrząd ale zanim będę wrzucał kompletny rozrząd tu mamy rozrządzik z innej już czeka Koła są. Zmiennych faz, oczywiście, nowe i idziemy dalej. Porównamy sobie łańcuchy stary z nowym. Jedziemy, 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 jedziemy. jedziemy I tu widzimy, jaka jest różnica w łańcuchach. No jest, to już jest spory kawałek. Teraz wam pokażę, tak naprawdę, jak wygląda napinacz. Napinacz wygląda w taki sposób. Że on tu jest zabezpieczony i nie może się wysunąć więcej. Tamten napinacz się wyrobił i rozpadł się i wysunął się faktycznie więcej. Nie mam go tu. Nie mam gotowy, zaraz wam pokażę. Czyli to jest maksymalne wysunięcie napinacza. Teraz on powinien, On oczywiście się zejdzie do kupy, mi mniej będzie wystawione. Pokażę wam, jaka będzie różnica po montażu tego napinacza. Tamten się w ogóle rozpadł, także to zabezpieczenie sięło Wyrobił się na tyle, że wyszedł całkiem. Właśnie tak wygląda napinacz Rozpadł się całkowicie, zabezpieczenia które są tutaj pościnało i tłoczek wyleciał całkiem czyli wysunął się ponad to co powinien tłoczek przytarty, śnie nie uciekało no i mamy efekt czemu grzechotał także nie zanudzając nad tym napinaczem się już nie postawimy zakładamy zestaw, zobaczymy co dalej a więc zrobimy aktualizację tematu BMW 1 Obrócone jest bajem dwa razy. Zblokowany dół Tam mam tylko taki markerkiem zrobiony ślad. Założone wszystko. Blokady leżą idealnie na górze. Z jednej, jak i z drugiej strony. Tam jest jakiś cień, tylko leżą naprawdę. Musicie mi wierzyć na słowo. Wszystko pięknie, ładnie. Ściągamy blokady. Zakładamy górę. Wszystko było Także zaraz zobaczymy, co będzie.